Nareszcie. Tylko ja, rodzice i planszówki.
Nie rozumiem. Czyli jak wyrzucę szóstkę, to ciągnę ze specjalnej puli kart, czy z puli kart zadań?
Tato, po prostu zacznijmy grać.
Nie teraz. Zasady są po to, by je przestrzegać. Aha, czyli jak wejdę na zielone pole, to mam jeden ruch więcej. No ale nie, musiałbym wtedy oddać
jeden żeton. Nie, to, to nie to. Zacznijmy od nowa.
No kina zamknięte, no. Ale gdybym tak otworzył aptekę, w której sprzedaje się chleb i puszcza się filmy ze starego projektora dziadka na taśmę celulidową do każdego miejsca parkingowego w gratisie, wynajmowanego na godzinę zaraz, to się... to się może udać, to jest eureka!
Szanowni Państwo, czas na wiadomości z ostatniej chwili. Pan premier Morawiecki zapowiedział uściślenie przepisów i zaostrzenie obostrzeń w stosunku do prowadzonych działalności gospodarczych. Zakazane będzie między innymi sprzedawanie chleba w aptece pod pretekstem obejrzenia filmu. W szczególności rozporządzenie podkreśla aspekt filmów puszczanych na projektorach wyprodukowanych przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym rokiem.
Dobra, dwa tygodnie wolnego, ale tym razem żadnych głupot, same ambitne rzeczy.
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Filmu X!
Bez Błońskiego i Dubiela to już nie to samo.
Zrobię w końcu coś miłego dla rodziców. Ugotuję im obiad. Mamo, przepraszam, naprawdę. Musiałam pomylić składniki, no nie wiem, co się stało. Przykro mi strasznie.
Nic się nie stało, moja <coughs> córeczko. A jak, jak ojciec?
Jest w ogrodzie. Ale chyba będzie trzeba umyć cały taras.
Nie no. Nowy rok, nowy ja. Czas na dietę. Tato, e, ja dzisiaj poproszę jakąś sałatkę, jeśli, jeśli można.
<laughs> Synek, jestem dopiero w połowie tego, co zostało w zamrażarce po świętach. Będziemy to jeść aż do Wielkanocy. Ale żeby nie było. Proszę. Smacznego.
Dobra, Aria, koniec gnicia w pokoju. Trzeba ten czas wykorzystać. Pora podszkolić się z niemieckiego. Dlaczego liczby podaje się od tyłu? Gdzie w tym logika? Przecież jest jeszcze tyle rodzajników. Język diabła.
No, panowie, dzień dobry, tu Przemo. A i czekaliśmy na to pół roku. Dzisiaj, dzisiaj jest ten wyjątkowy dzień, nawet mamy, proszę bardzo. Synchronizację województw, pięknie, dzisiaj się musi udać. Piotr, wchodzisz pierwszy. Lecimy, raz, dwa, trzy, lecimy. O, y, ktoś wbił nowy. Halo?
O, cześć Przemek, cześć wszystkim.
Y, dzień dobry, pan, pan Bartczak?
No cześć, cześć. Mogę z wami pograć?
Mm, no, spoko, a nie ma pan pracy jakiejś?
Nie, no gdzie? Jak wszyscy mają ferie, nawet korków nie ma jak udzielać. No, nudziło mi się, pomyślałem, że wejdę, pogram sobie z wami.
No dobra, no jak pan chce, a kogo pan mainuje tutaj?
Yy, w sensie?
Piotr. No, kim pan gra najlepiej?
Oj, no to nie wiem, no, dopiero co zainstalowałem. A, a kogo polecasz?
Hmm, niech pan weźmie tego takiego y, z dużym karabinem, co proponują na początku panu, no.
O, o, mam jednego! Zabiłem jednego!
Mnie pan zabił, panie Bartczak.
Ojej, przepraszam. Mogę cię uleczyć jakoś? Oj, ciało już zniknęło. Kurczę. A swoją drogą, to może byśmy zrobili jakąś powtóreczkę z materiału z historii?
Proszę pana, no mamy ferie, może niekoniecznie.
No dobrze, to kto mi powie, kiedy były obrady Okrągłego Stołu? No, bez ocen oczywiście. Czysta zabawa.
Yy, dziękuję, do widzenia.
W końcu pojeżdżę na nartach. Alpy nadciągam.
O, i zobacz jak leci. I tu musi do tej linii dolecieć.
Aha. Gdzie ty się nauczyłaś tak grać?
A, na polskim, na matmie, na chemii, trochę na wuefie. Cały semestr ćwiczyłam.
O Jezusie w galarecie. W końcu przyszedł czas na seriale, których nie mogłem obejrzeć. Od Gambitu sobie zaczniemy. Tata! Zejdź z łącza mojego światłowodowego!
Nie ma takiej opcji, synek. Gram meczyka właśnie.
Ale ty nie powinieneś być w home office w pracy teraz?
I właśnie to robię, synek. Właśnie to robię.
Ale ja bym serial sobie chciał zobaczyć.
Przemek, powiem krótko. Pocałuj mnie w pompkę. Zamierzam grać tak długo, aż wypłyną mi oczy. Komiksy se poczytaj albo krzyżówkę rozwiąż. Ja też mam ferie.
Nie masz ferii wcale, tato. Ty miałeś pienio- pieniądze zarabiać dla mamy.
Dobra, weź Przemek, już bo serio. Nie, nie do was, chłopaki.
Od tyłu nas zachodzą, uważajcie.
Dzięki, słuchajcie, za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, jaka to najbardziej cringe'owa sytuacja, jaka przydarzyła się wam w te ferie.
Ja na przykład z Sylwestra, co ja... Nieważne. E, wbijajcie na kanał Arii, tam są wyjątkowo ciekawe rzeczy. Ja jestem...
Ostatnio wleciało nowe Q and A i zostawcie jej suba, bo musimy dobić do stu tysięcy subskrypcji.
To byłoby bardzo miłe. Tak na nowy rok.
No, pa!
Trzymajcie się, do zobaczenia jak zwykle za tydzień.
Pa!
Pa, pa!